Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja nazywam się Ania Miłkowska i dzisiaj zatańczymy taniec Coca-Cola. Zaczynamy od prawej nogi. Robimy krzyżyk. Teraz odstawiamy, wracamy do pozycji początkowej i robimy to jeszcze raz. Krzyżyk, odstawiamy, podnosimy ręce i jak najszybciej robimy szejki, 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 szejki. Rączki nam chodzą góra, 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 góra. Jak najszybciej się da. Teraz robimy to samo, kroczki naszą lewą nogą. Krzyżyk, otwórz. Krzyżyk, otwórz. Podnosimy ręce do góry i robimy szejki. Hop, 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 hop. Teraz prawa noga robi kroczek do przodu. Do przodu. Wracamy, wystawiamy nogę. Teraz lewą nogą robimy to samo. Do przodu, wraca. Teraz prawa. Do przodu, wraca. Teraz lewa. Do przodu, wraca i robimy szejki. Hop, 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 hop. Jeszcze raz od początku. 5, 6, 7 i krzyżyk, otwórz, krzyżyk, otwórz. Szejki, shake, shake, shake. Druga noga. Krzyżyk, otwórz, krzyżyk, otwórz, szejki, shake, shake, shake. Prawa noga, prawa noga, lewa noga, prawa noga, lewa noga, shake, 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 shake. Ok? Pokazuję tyłem. Uwaga. 5, 6, 7 i krzyżyk, postaw, krzyżyk, shake, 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 druga noga, krzyżyk, otwórz, krzyżyk, otwórz, shake, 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 prawa noga przód, prawa przód, lewa przód, prawa przód, lewa przód, shake, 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 shake. Super. Teraz będziemy robili slajd w prawą stronę. Kiedy robimy slajd, prawą rękę podnosimy do góry, lewą rękę do boku, tak? Slajd robimy odbijając się z jednej nogi. Tak? Robimy slajd w jedną stronę. Teraz robimy slajd w drugą stronę. Hop. I powtarzamy jeszcze raz. Prawa strona i lewa strona. Tak? Teraz podnosimy ręce do góry. Robimy obrocik, obojętnie w którą stronę chcecie. Maszerujemy sobie. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4. Teraz kucamy. Ja będę mówiła ole. Na drugie ole wyskakujemy do góry. I jeszcze raz w drugą stronę. Hop, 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 hop. Bardzo dobrze. 3, 4. Jedziemy. Kucamy. Ole.
Ole. Tak? Od początku. I krzyżyk, otwórz, krzyżyk, shake, shake, shake. Jeszcze raz. Krzyżyk, otwórz, krzyżyk, shake, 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 shake. Prawa noga, prawa noga, lewa noga, prawa noga, lewa noga, shake, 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 shake i slide. W jedną stronę, w drugą stronę, w jedną stronę, super. I w drugą stronę i obroty. Hop, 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 hop. Bardzo dobrze, podnosi rączki do góry, kucamy. Ole, ole. I w drugą stronę. Hop, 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 hop. Bardzo dobrze, hop, hop. Kucamy, ole, ole. I teraz będziemy grać na bębenku, tak? A nóżkami robić konika. Hop, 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 hop. Jak koniki. I tupiemy. Cyk, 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 cyk. Super. Jak damy radę, możemy przemieszczać się w jedną stronę i podskok. I w drugą stronę i podskok. Jeszcze raz. W jedną stronę i podskok i w drugą stronę i podskok. Jak nie damy rady, mamy za mało miejsca, to tylko w miejscu gramy na bębenku i robimy konika. Ok? Od początku 5, 6, 7 i krzyżyk, otwórz, krzyżyk, shake, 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 druga noga, krzyżyk, otwórz, krzyżyk, shake, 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 prawa noga, prawa, lewa, prawa, lewa, shake, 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 shake i slide. Prawa strona slide i lewa strona slide i prawa strona slide i lewa strona i obroty. Hop, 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 hop. Kucamy i wyskok. I hop, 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 hop. Kucamy i wyskok. I gramy. Gramy na bębenku, gramy na bębenku, wyskok. Gramy na bębenku, gramy na bębenku, wyskok. Pokazuję tyłem. Uwaga. 5, 6, 7 i krzyżyk, otwórz, krzyżyk, shake, hop, hop, druga i krzyżyk, otwórz, krzyżyk, hop, hop, prawa noga, prawa, lewa, prawa, lewa, shake, hop, hop i robimy slajd. W jedną stronę, w drugą stronę, w jedną stronę, W drugą stronę. I obroty. Hop, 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 hop. Obrociki. Z reguły będą to dwa obroty. Teraz bez muzyki robimy jeden. Kucamy i wyskok. I hop, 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 hop. Kucamy i wyskok. I gramy na bębenku, gramy na bębenku, góra. Gramy na bębenku, gramy na bębenku, góra. Super. Cały czas będziemy to powtarzać. W połowie piosenki, powiem Wam kiedy, dodajemy klaski w jedną stronę, w drugą stronę, żaróweczka w jedną, żaróweczka w drugą. I żaróweczka w jedną, żaróweczka w drugą. Ok? Mam nadzieję, że jesteście gotowi. Próbujemy z muzyką.
J Balvin, Ina, The Business. Let's go.
We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole. I got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. But how much cola can your body take, take, take? Every time I come around, oh, you know it's going down. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.
Tra tranquila, Pura Coca-Cola, nada de tequila. Hasta Rumania, tú sabes que esto es magia. Hoy junto a Ina, el negocio es mi alias. Tra, tranquila, que tú no haces fila. Sabe a Coca-Cola, sabe a vitamina. J to the B, I double N, A. Follow my game, you know we don't play. La noche es de nosotros y hoy venimos a celebrar. La fiesta apenas comienza y la gente grita. No le eche la culpa a Ina, que ella solo vino a bailar. J Balvin, Ina, la combinación mundial.
Soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.
J Balvin, Ina, the business. Let's go.
We got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. We got that sugar, do you wanna taste, taste, taste? We take it all around the globe, baby, everywhere we go. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole. I got that Coca-Cola bottle, shake, shake, shake. But how much cola can your body take, take, take? Every time I come around, oh, you know it's going down. Make it hot with my maraca, shake, shake, shake. Like, oh, you know you want it. Andale, you know we got it. That's why we say, soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.
Tra, tranquila, pura Coca-Cola, nada de tequila. Hasta Rumania, tú sabes que esto es magia. Hoy junto a Ina, el negocio es mi alias. Tra, tranquila, que tú no haces fila. Sabe a Coca-Cola, sabe a vitamina. J to the B, I double N, A. Follow my game, you know we don't play. La noche es de nosotros y hoy venimos a celebrar. La fiesta apenas comienza y la gente grita. No le eche la culpa a Ina, que ella solo vino a bailar. J Balvin, Ina, la combinación mundial.
Soy Latina, baby, soy Latina, baby. Okay, let's party, say ole. Soy Latina y la noche, we own it, baby. Okay, let's party, say ole.
Moi kochani, mam nadzieję, że sobie super poradziliście. Pamiętajcie, że bawić się również można dobrze w domu, więc proście mamę, tatę, rodzeństwo, aby tańczyli razem z Wami i do zobaczenia w następnym filmiku.